Przybyłem tak szybko, jak się dało, ale praca ambasadora przyjaźni to zajęcie na cały etat. Pogodzenie Abisynian i psów na diamenty to wcale nie było łatwe zadanie.
Dlatego tobie je zleciłam. Wspaniale, że jesteś.
No, co to za pilna sprawa?
Odkąd prowadzę szkołę Celestii, kładę nacisk głównie na uczenie w niej magii. Ale jedna z moich najlepszych uczennic nie pojęła najważniejszej lekcji.
Co masz na myśli?
Powiem tak, to świetnie, że mój książęcy doradca i ambasador przyjaźni jest teraz ze mną.
Wasza wysokość? Ona już jest.
Prowadź ją, Gallusie.
Wasza wysokość.
Witaj, Laster. Pamiętaj proszę, że jestem przede wszystkim nauczycielką.
I uczysz fantastycznie. Naprawdę bardzo doceniam naukę w szkole magii, ale nie jestem pewna, czy to właściwe miejsce dla mnie.
Rozumiem.
Nie chodzi o naukę. Mogę od rana do nocy siedzieć w bibliotece nad książkami. Rzecz w tym, że ta cała przyjaźń jest dla was taka ważna.
Jeśli z tym masz problem, to na pewno ci pomożemy.
Nie o to chodzi. Ja wcale nie chcę mieć przyjaciół.
Co?
Więc, żeby uniknąć przyjaźni, wolisz odejść ze szkoły?
Chyba że mogę mieć indywidualny tok nauczania. Chciałabym pewnego dnia mieć takie osiągnięcia jak ty.
Bez przyjaciół to będzie trudne do zrobienia.
Nie jestem pewna. Według mnie przyjaźń to jest raczej coś, co rozprasza i nic nam nie daje. I tak w sumie to strata czasu.
Co?
Wiem, że wspólnie z przyjaciółmi wiele dokonaliście, ale to było tak dawno temu i z tego co widzę, teraz sprawujesz władzę sama.
Hello, książęcy doradca, dzień dobry.
Ale myślę, że nie ma w tym nic złego. Właściwie tak jest lepiej. Plus, jeśli przyjaźnie i tak przemijają, to po co w ogóle mamy je zawierać?
Wiesz co, Laster Dawn? Masz rację.
Co?
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar, naszej przyjaźni
wielki dar. Mamy razem W krainie marzeń razem dzień i noc.
przygód moc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Przyjaźń ma więcej wad niż zalet? To ma być twoja prymuska?
Przyjaźń wymaga zachodu i nie ma na nią gwarancji.
Ostatni problem.
Czasem jest skomplikowana, czasem trudna i nigdy nie układa się tak, jak chcesz. Z przyjaźnią nigdy nic nie wiadomo. Pamiętam tę chwilę, jak zrozumiałam, że nie będzie trwać wiecznie.
Twilight? Jestem pewien, że to już wszystko.
Jeszcze raz wszystko sprawdzam.
Ale sprawdziliśmy już wszystko, każdą komnatę. Dwa razy.
Aha! Patrz, twój komiks Super Kucyki. Dobrze, że sprawdziłam, co nie?
Dzięki, ale czytałem to już parę razy. Nie muszę go brać do Canterlotu.
Nie, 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 nie. Ty uwielbiasz Super Kucyki. Pakujemy to.
Serio, Twilight. Nie musimy zabierać komiksu. Nie wiem, czy jeszcze będę je zbierał. Wszystko się zmienia, a ja jestem coraz starszy.
To, że wszystko wokół się zmienia, nie znaczy, że masz rezygnować z tego, co kochasz. O.
I już nie stresujesz się tym, że będziesz rządzić Equestrią?
Nie, wiem, że trochę to trwało, ale czuję się do tego naprawdę doskonale przygotowana. Lecz to, że wkrótce zamieszkam w Canterlocie, nie znaczy, że jestem gotowa, by opuścić Ponyville. Kiedy walczyliśmy, żeby ocalić Equestrię przed Tirekiem, Chrysalis i Cozy Glow, byłam zbyt zajęta, żeby o tym myśleć. To wszystko dzieje się tak szybko.
Co konkretnie?
Koronacja i rozstanie z przyjaciółkami.
Myślałem, że będziecie rządzić Equestrią razem.
Tak, oczywiście, ale to nie będzie to samo. One mają tu swoje życie. My się przeprowadzamy, one nie. I mam takie uczucie, że się rozdzielamy. A jeśli nasze drogi się rozejdą?
Przyznaję, nie myślałem o tym w ten sposób. Może lepiej z nimi pogadaj. One być może czują się tak samo.
Masz rację, Spike. Dzięki. Czasami wystarczy rozmowa z dobrym przyjacielem. To nie widzisz problemu w tym, że wszystko się zmieni, kiedy zamieszkam w Canterlocie?
No przecież, że nie. Zmiany są naturalne jak pory roku. Tak, jak życie na wsi.
No tak, racja.
To kochani, teraz naprawdę muszę się zająć pakowaniem jabłek. Mam więcej pracy w związku z tym, że goście z całej Equestrii będą się zjeżdżać na koronację.
Czy się martwię? No co ty? Chyba, że masz na myśli koronację, no to tak. Oczywiście torty się już pieką, ale jeszcze inne sprawy trzeba ogarnąć. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy Gami będzie się umiał zająć fajerwerkami.
Dobrze, a co będzie po koronacji? Nie sądzisz, że wszystko się mocno zmieni?
Skoro będę odpowiedzialna za wszystkie imprezy w Canterlocie, to muszę tam jeździć o wiele częściej, więc tak będzie zmiana, ale bardzo fajna.
Tak, jasne, rozumiem.
Wspaniała robota, kochani! Jesteśmy super przygotowani. Józefino, ty już startuj z resztą gołębi. Do Canterlotu powinniśmy dotrzeć jednocześnie. Elizo i Hubercie, wy też lećcie. Droga jest daleka, ale nie martwcie się. Przywiozę pełno przekąsek, żebyście mogli się posilić przed występem.
Pozostali zostaną zawiezieni, bo to za daleko dla takich maleństw. Wszyscy musicie być w świetnej formie na koronacji. To dobrze, że zdążyliśmy zrobić jeszcze jedną próbę. Wszyscy tak bardzo się cieszą, ale nie wyobrażam sobie, żeby ktoś cieszył się bardziej niż ty. Wyjazd do Canterlotu, koronacja. Ja w tej sytuacji widzę tylko same pozytywy.
<laughs> Tak, ja podobnie.
3, 2, 1 i...
Słuchaj, Rainbow Dash, wiem, że to dla ciebie ważne i chcemy, żeby ten układ był wyjątkowy, ale czy on na pewno musi być aż tak skomplikowany?
No oczywiście! I wiem, że damy radę go wykonać! Sorki, Twilight. Nie mam czasu na pogaduchy. Czeka nas jeszcze dużo pracy przed koronacją.
Skarbie! Zmiany są nieodłącznym elementem mody. Ja właśnie się zastanawiam nad otwarciem butiku dla niekucyków. Jeśli się nie rozwijamy, to grozi nam zastój. Coś ci pokażę. Tak znienacka wpadłam na genialny pomysł, żeby zmienić projekt twojej sukni. Chcę do niej dodać szarfę z nici gwiezdnych pająków. Po uprzędzeniu świecą się jakiś czas. Musimy się naprawdę bardzo pośpieszyć, ale efekt będzie genialny. Zmiany mogą być czymś wspaniałym, tylko się trzeba otworzyć.
Niedługo wpadnie do nas Starlight. Przed wyjazdem chcemy ci dać pewien drobiazg. A wiesz co? Twilight, chyba masz rację. Zabiorę swoje komiksy do Canterlotu. Nie mogę tu zostawić super kucyków.
Myślę, że superkucykom jest to obojętne. Tak jak moim przyjaciółkom.
No dobra, Twilight, gotowa? Chciałyśmy cię odprowadzić, ale jeszcze jest dużo pracy.
Wy nie jedziecie pociągiem?
Ja muszę jechać z Big Maciem i pilnować zamówień, żeby towar trafił do właściwych odbiorców.
A ja się zaraz spotkam z Wonderbolts i muszę przeprowadzić próbę generalną.
Ja pojadę z Gabim. Twierdzi, że wie, kiedy się zaczyna pokaz fajerwerków, ale czy jemu można wierzyć?
Muszę jeszcze odebrać pokarm dla łabędzi i gołębi, które odleciały do Canterlotu. Jeśli ich nie nakarmię, będą zbyt słabe, by wystąpić.
Cóż, będę mieszkać w Canterlocie sama. Mogę też sama pojechać pociągiem. Pa! To tyle.
O, nie będziesz jechać sama, skarbie. W pociągu będę mogła dopilnować pająki, żeby uprzędły dla ciebie szarfę. Ale pośpieszmy się. Nie możemy zwlekać, twoja koronacja musi wypaść doskonale.
W tym właśnie problem! Przejmujecie się tym, czy moja koronacja dobrze wypadnie. A to, że opuszczam Ponyville, w ogóle was nie obchodzi!
No właśnie, wyprowadzasz się, przyjaciółki mają to w nosie, no i cześć!
A wiesz, nie tak do końca.
To, że się wyprowadzasz, obchodzi nas i to bardzo.
Jak w ogóle mogłaś tak pomyśleć?
Normalnie nie wierzę, że to powiedziałaś.
Próbowałam z wami pogadać o tym, jak się czuję, ale bardziej niż mną przejmowałyście się koronacją.
To prawda, sam słyszałem.
No bo może łatwiej było nam po prostu myśleć o pracy.
Zauważyłam, że bardzo obawiasz się zmian. Zaczęłam przed tobą zgrywać, że dla mnie zmiany to coś naturalnego. I tak wyszło.
A ja chciałam ci poprawić samopoczucie, żebym sama nie czuła się tak okropnie.
Zanim przyjechałam do Ponyville, nie wiedziałam, czym jest przyjaźń. Nauczyłyście mnie tak wiele. Nie wierzę, że to może się skończyć. Kiedy patrzę w przyszłość, widzę jedynie, że nie będziemy już razem. Za chwilę będę mieszkać daleko od was. To przerażające.
Ja też się tego boję.
Ja też.
Mnie oblewa pot.
Tak.
Ja nie powiem, że się boję. Ale to, że tego nie chcę powiedzieć, nie znaczy, że tego nie czuję.
Będzie mi ciebie tak brakowało!
Ja wciąż myślę tylko o tym, jak bardzo wszystko się zmieni.
A jeśli nie będziemy się widywać?
Jeśli nie będziemy rozmawiać?
Co jeśli przyjaźń się skończy?
Wiem, że to dziwne, ale wiedząc, że wy czujecie to samo, odrobinę mniej się martwię.
To fajnie, ale możesz zmartwić się tym, że zaraz przegapisz pociąg do Canterlotu.
Sorki za spóźnienie, już się bałam, że nie zdążę.
Nie ma czasu!
O nie, pociąg uciekł! To może... Okej, załatwione. I wszystko będzie dobrze, co nie?
Wcześniej wiedziałam dokładnie, ile mam czasu na zrobienie szarfy, ale teraz mam opóźnienie.
Oby tylko Big Mac był w stanie poradzić sobie z dostawami.
Mam nadzieję, że w tej skrzyni jest najlepszy musujący sok jabłkowy.
Tak.
O, przecier jabłkowy z farmy Sweet Apple na mój koronacyjny kołacz. To jest na pewno ten przecier.
Tak.
Nie mam jedzenia dla łabędzi i gołębi, żeby je wzmocnić po długim locie. Muszę szybko coś wymyślić.
A na mnie czekają Wonderbolts! Gdzie jest ekipa na koronację?
No, czekali tu, ale ciebie nie było, więc pomyśleli, że macie się spotkać w Canterlocie.
Jedyne, o co się martwię, to o to, czy Gami poradzi sobie z fajerwerkami. Myślę, że jakoś to będzie.
Cóż, zawsze może być gorzej.
O rety, Twilight, wszystko w porządku?
Miałyśmy po drodze drobne problemy, ale teraz już wszystko gra.
Chcę ci powiedzieć, że jesteśmy z ciebie naprawdę bardzo dumne. Jeśli chcesz odpocząć, to nie ma sprawy. To twoja koronacja.
Chociaż najlepiej byłoby już zaczynać. Jesteś gotowa?
Nie! Nie może iść na uroczystość bez sukni koronacyjnej!
No tak, rozumiem. Mieszkańcy Equestrii i innych krain. Moja siostra i ja władałyśmy tym królestwem przez wiele stuleci. Ale nawet my wiemy, że zmiany są czymś, co nieuchronnie czeka każdego. I choć czasem mogą one budzić niepokój, są tak naturalne jak wschody i zachody słońca i księżyca. Jesteśmy z siostrą przekonane, że opiekę nad tą cudowną krainą przekazujemy kucykowi, który w pełni na to zasłużył.
Wyglądasz cudownie. O, jeszcze jedno.
A zatem bez dalszych wstępów przedstawiam wam nową władczynię Equestrii, księżniczkę Twilight Sparkle!
Wybaczcie.
Twilight?
Ojejciu, wiem, że to nie są obiecane przekąski, ale nic innego nie znalazłam.
No tak, Dash jeszcze nie ma, Twilight zaraz dostanie koronę. Wonderbolts, naprzód!
Nie, czekajcie!
Za Twilight!
Zdarza się.
Okej, rozumiem teraz. Koronacja to była taka katastrofa, że nigdy się z tego nie otrząsnęłyście. I piękna przyjaźń legła w gruzach.
Cóż, to nie do końca tak.
Czyli koronacja nie była katastrofą, a wasza przyjaźń po prostu skończyła się z czasem?
Nie zupełnie.
Ha! Spóźniłam się, ale tak trudno znaleźć nianię z poczuciem humoru dla małej Cheese.
Moje drogie, przyjechałabym wcześniej, ale nie mogłam się wyrwać z butiku w Jakjakistanie. Taki jest oblegany.
Może byśmy wyrabiały się na czas, gdybyś dawała mi coś zrobić w domu, zamiast upierać się, że wszystko zrobisz sama.
Dawałabym ci, gdybyś robiła to jak trzeba. O, <laughs> sorki, nie jesteśmy chyba ostatnie.
Discord wybiera się na konwent ogrów i ciemnic, potem dołączy.
Sądziłam, że skoro nie jesteście cały czas razem...
To się nie przyjaźnimy? <laughs> To nie jest sedno mojej historii. Faktycznie, moja koronacja to była istna klęska.
No, na szczęście uroczystość się zakończyła.
Ale dałyśmy czadu.
Chciałam powiedzieć dokładnie to samo. Wiem, może niedokładnie takiej koronacji chciałaś, ale fajnie, że się z tego śmiejecie.
Chcieliśmy ci to dać przed wyjazdem z Ponyville, ale zrobiło się zamieszanie.
Jeśli po przeprowadzce zatęsknisz kiedyś za nami lub za Ponyville, popatrz na to.
O, to jest księga wspomnień!
My wszyscy je stworzyliśmy.
I choćby wszystko się zmieniło, zawsze będziesz mogła powrócić w przeszłość.
Cudowna. Dziękuję wam bardzo, ale nie chcę patrzeć tylko wstecz. Jasne, że koronacja trochę nie wypaliła, ale to nieistotne. Najbardziej liczą się nasze relacje i musimy je utrzymać.
Ale kiedy będziemy żyć w różnych miejscach, nie wiem, jak mamy to zrobić.
Ja wiem. Spotykajmy się raz na księżyc. I to jest mój pierwszy dekret jako władczyni Equestrii, czyli ustanowienie Rady Przyjaźni.
I to jest naprawdę wspaniały dekret.
Zawsze wiedziałyśmy, że w razie jakichkolwiek przeciwności ty i twoi przyjaciele wspólnie znajdziecie rozwiązanie.
Wiemy, że Equestria jest pod doskonałą opieką, bo wy wszyscy razem będziecie nad nią czuwać. A my zawsze chętnie będziemy służyć radą. A teraz pora, byśmy ruszały w drogę.
Odchodzicie?
Odwiedzajcie nas na Srebrnym Wybrzeżu.
Nadszedł już czas, byś sama sprawowała władzę. Masz do tego wspaniałe kwalifikacje.
Dziękuję za wszystko.
Więc mimo, że wszystko się zmieniło i zamieszkałaś z dala od przyjaciół, to nadal się przyjaźnicie? I Rada Przyjaźni wciąż działa? Właśnie po to się dzisiaj spotykacie?
Tak, jak zwykle co księżyc.
<laughs> A na tych spotkaniach podejmujemy różne wspólne decyzje.
I od lat razem rozwiązujemy problemy Equestrii, jeśli się pojawiają.
Ale najważniejsze, że mamy ze sobą kontakt. Choćbyśmy były nie wiem jak zajęte.
Przyjaźń czasem bywa trudna i trzeba się starać, by ją utrzymać, ale bez przyjaciół życie byłoby smutniejsze.
Nie wiedziałam, że przyjaźń jest czymś, nad czym trzeba pracować, a ja pracować lubię. Więc jeśli przyjaźń jednak nie przemija, to może warto zadbać o to, żeby mieć przyjaciół. Ale byłam tak skupiona na nauce, że nawet nie wiem, jak się za to zabrać.
Nie martw się, znam takie miejsce, gdzie to będzie łatwe.
Kiedy patrzę wstecz, to w końcu wiem. Nie rozumiałam wtedy wiele, nie zastanawiałam się. Przeżyłam wiele zmian i runął mur. Czegoś wciąż mi brakowało. To, czego dowiesz się tu, bo to tu się dzieje magia. Tutaj bije źródło jej. Przyjaźni w sercach rośnie siła, umacnia więzi, wszystkich zbliża, bo największy magii dar to nieskończonej przyjaźni czar.
I nieważne, że upływa czas, zabawa się nie kończy, póki jest energia w nas.
Pełno przygód czeka, ja to wiem, póki wspólnie ich szukamy, będzie spełniał się nasz sen.
Bo to tu się dzieje magia, tutaj bije źródło jej. Przyjaźni w sercach rośnie siła, umacnia więzi, wszystkich zbliża, bo największy magii dar to nieskończonej przyjaźni czar. Tę ideę warto szerzyć wciąż, niech w pokoleniach trwa i trwa. I nie porzucimy nigdy już przyjaźni dawnych tych. Każda wartość swą ma.
Czuję miłość wciąż wokół mnie. Stworzenie każde w moim sercu ma ważne miejsce swe. To przyjaźni moc łączy nas.
Teraz więcej już rozumiem. Przyjaźni to czas, bo to tu się dzieje magia. Tutaj bije źródło jej. Przyjaźni w sercach rośnie siła, umacnia więzi,
Wszystkich zbliża, bo największy magii dar to nieskończonej przyjaźni czar. Nieskończonej przyjaźni czar.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Piotr Zygo. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak, Katarzyna Łaska i inni.